Siemaneczko, witajcie zresztą sami zobaczcie. Dzisiaj inna formuła, <coughs> bo widzimy się dwa razy o 20 i teraz o 20 będzie program specjalny, bo jutro są moje urodziny, a ja tylko w sobotę mogę nagrać i to też nie każdą, więc nagram live'a urodzinowego. Już jest zaplanowany na tym kanale. Tak. A co do rzeczy, no to Karol Tadeusz Batyr, jeden człowiek, dwie osoby, <clears throat> podpisał ostatnio ustawę, którą tydzień temu zawetował. No, może nie tydzień temu. O pomocy Ukraińcom. <coughs> Zawetował tą ustawę, jakby, bo mu się nie podobało, że 800+ dostają Ukraińcy, którzy się uczą w Polsce, więc to zawetował, a po 2 tygodniach podpisał, bo klepnął mu to pan prezes Jarosław Kaczor. Też ustawę, tak zwaną ustawę wiatrakową, przyklepał pan Batyr Tadeusz Nawrocki. Nie wiem dlaczego, choć się domyślam. Pan prezes Jarek Kaczor na pewno macał w tym palce. No i tak, jeszcze raz zapraszam do obejrzenia live'a urodzinowego. Tutaj gdzieś dam kod QR. A dodatkowa informacja, uwaga, uwaga, Charlie Kirk był z pochodzenia Polski. Jego praprababcia, która emigrowała do Stanów Zjednoczonych Ameryki, była z pochodzenia Polką, mieszkała w Wielkopolsce.
Wstyd, wstyd. A gdyby ktoś nie wiedział, kim jest Charlie Kirk, no to Charlie Kirk to aktywista protrumpowski w Stanach Zjednoczonych. Uważał, że należy trzymać broń, a że te strzelanki w szkołach to takie jakby mniejsze zło, a ludzie powinni mieć dostęp do broni, bo to gwarantuje Konstytucja Stanów Zjednoczonych Ameryki. A i zginął na jednym, właśnie w szkole mówił o tych broniach, nie? I go postrzelili. Więc no. <coughs> Biedny człowiek. Ja nie będę jak taka aktywistka lewicowa na YouTubie, która śmieje się ze śmierci Charliego Kirka. Na pewno kojarzycie, a jak nie, to dobrze. Z drugiej strony <clears throat> mam jakąś chrypkę. O, z drugiej strony Neotelewizja w neolikwidacji ma swój neoraport o neorządach Neokurskiego w Neo TV PiS pod neozarządem Neo TV, Neopisu, bo Neo PiS neotuje neoraport i neo pokazuje w neo telewizji, w neo Republice. <clears throat> A Neo KRRiT się cieszy. Była w TVP, w telewizji polskiej debata, której niestety nie oglądałem, ale za jakiś czas postanawiam ją nadrobić. A dzisiaj dodam te kolorowe paski, co za pierwszym razem były. Wczoraj ich nie dodałem, bo nie miałem czasu, ale dzisiaj wieczorem przed live'em usiądę i je dodam. Mam nadzieję, że będzie czas. Będę oglądał 19:30 i jakby robił to. Więc będą napisy. Intra nie będzie, bo postanowiłem nie marnować waszego czasu na oglądanie intra. Nie wszystkie filmy na YouTubie mają intro, więc mój też nie będzie miał.
Nie będzie odstawał. <clears throat> No i co jeszcze? Ruskie drony wleciały na terytorium Estonii, ale o tym już mówiłem chyba. W każdym razie Rosja na forum ONZ mówi, że to nie ich wina, tylko tych złego eurokołchozu. Sigma. Braun to prawdziwa Sigma. Oczywiście żartuję. No i co? Serdeczni towarzysze niedoli, którzy muszą się wstydzić za Brauna. Dajcie łapika w góreczkę, subskrypcję z ding-dongiem i jakiś fajny komentarz. Może być, wyglądasz jak Trump. <laughs> Dużo ludzi mi to mówi, więc mnie to nie rusza. Ale nie hejtujcie mnie jak Joannę Dunikowską-Baś. Bardzo proszę. Jakby ktoś nie wiedział, to pracuję w TVP, w telewizji publicznej i na którejś konferencji ministra Kosiniaka-Kamysza, tak to jedna osoba, nie dwie. Tak i kto mówi, że to dwie osoby, ten wprowadza ludzi w błąd. Tak, tak, Stanowski, mowa o tobie. <laughs> Tak, więc na którejś konferencji ona powiedziała, nie ona, tylko ktoś z TVN-u chyba powiedział KN jako Karol Nawrocki, ale ludzie myśleli, że to ona. Zaczęli ją hejtować w social mydłach i na internecie ogólnie. Poleciał hejt na nią taki, że głowa mała, ręce, piersi opadają. No i tak. No, mam nadzieję, że na mnie to nie pójdzie, chociaż są Szykany ze strony wolnej kancelarii dyktatora Karola Nielegalnego Nawrockiego. Są szykany. Już mnie oskarżyli o niespełnianie standardów YouTube'a. Wyobrażacie to sobie? Wiem, że o tym mówiłem, ale trzeba to podkreślić. Drodzy rodacy, łączymy się w bólu. I patrzcie, tu nie ma kodu QR, tak jak na Republika, gdzie musicie zapłacić. I nie mówię ciągle, jestem domem wolnego słowa, bo ja wiem, że jestem skrajnie nieobiektywny. <laughs> Ale chcę być dziennikarzem, ok? Swoją drogą jestem w gazetce szkolnej. Taniec zwycięstwa. Jestem w gazetce szkolnej, więc zaczynam być prawdziwym reporterem, dziennikarzem, nie kimś tam jeszcze. Z kolei Białorusińcze uwolnili kilku dziennikarzy Biełsatu i kilku skazanych Białorusińców, którzy będą walczyć o obronę i wolność słowa w TVP w likwidacji. Z kolei Neo-Białoruś nie uwolniła Neo-Poczobuta, znaczy nie uwolniła Poczobuta. No, już to Neo, za dużo Neo w jednym zdaniu. No, a tak w ogóle to tak serio, serio współczuję panu Poczobutowi. Mam nadzieję, że go uwolnią stamtąd jak najszybciej. Pan Poczobut jest zdrowy psychicznie, tak napisała jakaś prezeska Fundacji Polaków na Białorusi. No, w każdym razie dobrze, że go tam odwiedzają i wiedzą, jak tam z nim. Bo wcześniej gościa, którego Białorusińcy zamordowali w bestialski sposób, nie wiedzieliśmy, co się dzieje z nim. Swoją drogą Eurowizja Kochani, tak. Wiem, że nie mogliście się tego mojego komentarza doczekać. Wiem, miałem to powiedzieć w ostatnim programie, ale to nie było potwierdzone. Uwaga, uwaga! Eurowizja głosuje nad tym, czy wyrzucić Żydów z Eurowizji 2026. Jestem za! Za jestem. Akurat ja nie popieram ani Hamasu, ani Izraela, żeby było jasne. Tylko nie popieram przemocy i nie popieram bestialskiego mordowania ludności cywilnej na terenie Gazy. I tak samo uważam, że tam ci źle robią i ci źle robią. Tylko, no właśnie, tam ci źle robią i ci źle robią, ale Palestyna nie ma organizacji w Europejskiej Unii Nadawców i nie bierze udziału w Eurowizji. Właśnie. Izrael. Czy Izrael to Europa? Właśnie dlatego nie powinni im w ogóle dawać opcji występowania w Eurowizji, ale to już kwestia względna. Interwizja, rosyjska parodia Eurowizji była apolityczna, w ogóle nie było polityki. Tylko tam Putin się wyświetlił dwa razy, może to problemy techniczne, a i Łukaszenka się wyświetlił. No tak, to problemy techniczne. A i generał rosyjskiej armii się wyświetlił. A to już nie są problemy techniczne, to już są problemy tej stacji. <laughs> Powiedzcie mi, jak to jest, bo ja nie rozumiem. W komentarzach mi to proszę napisać, jak to jest, że RT ma, która jest zbanowana we wszystkich krajach Europy, wszystkich, tylko w Rosji funkcjonuje, ma więcej zasięgów niż ludności rosyjskiej w Rosji. Nawet więcej niż BBC. Przecież to jest kurna niemożliwe. Co kosmici oglądają? I takie na Marcinie.
Polska Swoboda! Ej, co ty śpiewasz? Albo oglądałem taką ziemską telewizję. Nazywa się RT. Ale to propaganda. Ale i tak będę oglądać i wspierać. <laughs> I tak to, moi drodzy, kochani widzowie, wygląda na orbicie okołoziemskiej. A tak serio, przecież Ruscy fałszują. Na przykład jak były wybory w USRR, nie zgadniecie co. 109% ludności ZSRR zagłosowało na towarzysza Stalina. Czy to jest w ogóle możliwe? Powiedzcie mi, czy to jest w ogóle możliwe, żeby tych 9 osób musiało być z kosmosu w takim razie i mieć prawa wyborcze w Stanach Zjednoczonych, znaczy w Rosji. Wiem, pomyliłem Stany i Rosję. No cóż, tak się zdarza, jak masz dużo do powiedzenia, a mało czasu ekranowego. No i co wam jeszcze mogę powiedzieć? A wiemy już, że Braun uważa, że osoby LGBT i osoby gejowskie to nie są ludzie. Powiedział to w wywiadzie w programie coś tam, coś tam Sary. No taka dziewczynka, co chodzi po Sejmie i prosi ludzi o komentarz, w tym polityków. Był w wywiadzie u niej i powiedział tak: osoby gejowskie, szczęść Boże, Braun wam nie pomoże. Dobra, już jestem gotowy. Drodzy towarzysze, szanowni państwo, osoby LGBT i osoby gejowskie to nie są ludzie. A Sara mówi: stop, stop, stop!
To też są ludzie! A Braun na to: osoby ludzkie to te, które Bóg stworzył. To powiedzcie mi, drodzy kochani widzowie, to co, gejów, lesbijki, to Bóg nie stworzył? Ale albo inne mam pytanie, to dzika Bóg nie stworzył? A to dzik to też człowiek w takim razie, skoro Bóg go stworzył? Czacha dymi. Czacha mi dymi. Od tego, co ten idiota mówi. W ogóle nie powinienem mówić, że idiota, ale kurka wodna, tak emocje we mnie buzują, że no naprawdę, jak można mówić, że osoby ludzkie stworzył, to tylko te osoby, co stworzył je Bóg. Swoją drogą mam teraz na historii temat reformacji, więc może dlatego to tak kurka wodna przeżywam. Życzcie mi powodzenia, bo za tydzień mam sprawdzian z historii. A jutro w dzień muszę napisać pracę domową z Polaka. No cóż, było miło, ale się skończyło. Wakacje dobiegły końca. Szkoda, że nie mogę przejść na emeryturę. Nie no, taki głupi żart. Dobra, nieważne. Pamiętajcie, dawajcie subika z dzwoneczkiem, like, kciuk w górę. A wtedy niebo się nie rozstąpi, a bramy piekieł się nie otworzą. <laughs> Ale nie, na serio, dajcie kciuka w górę, lajka i komentarz. A ja zasuwam się do świętowania urodzin 20. Zresztą sami zobaczcie, powraca za tydzień ze zdwojoną parą, zdwojoną siłą i zdwojonym wszystkim. Musimy rozwalić system kanału Zero i Republiki w Polsce 24. Bo kto jest najlepszą stacją na świecie? Archi i Polityka! Oglądajcie! Do zobaczenia. Pa!